Neobarokowy pałac miejski z przepięknym ogrodem został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Od samego początku jego głównym przeznaczeniem była działalność kulturalna. Mieściły się tam muzeum, biblioteka oraz archiwum. Działało tutaj także Towarzystwo Krajoznawcze czy Pomorska Szkoła Sztuk Pięknych.
Od początku ta willa była przeznaczona na cele społeczne. Tutaj mieściło się, oczywiście były to okres zaboru, więc mieściło się niemieckie muzeum, biblioteka oraz archiwum. W okresie międzywojennym podobne funkcje pełnił, tyle że była tu biblioteka polska, Muzeum Polskie i także Polskie Archiwum. I później znowu w okresie drugiej wojny światowej przeszliśmy w ręce Niemców, więc znowu te same funkcje. I do dzisiaj spełnia funkcje społeczne, z tym, że to dzisiaj jest to tylko biblioteka, która zajmuje wszystkie trzy piętra.
Budynek zmieniał się wraz z upływem czasu, a każda epoka pozostawiła trwały ślad. We wnętrzach znajdziemy zarówno oryginalne zdobienia z początków istnienia obiektu, jak i pozostałości po okresie dwudziestolecia międzywojennego i lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku.
W początkowym etapie, kiedy było tutaj muzeum, biblioteka i archiwum niemieckie, każda z tych instytucji miała swój poziom, więc na poziomie parteru było muzeum. Ponieważ były to sale wystawowe, więc one były jakby tak bardziej bogato ozdobione. Na pierwszym piętrze znajdowała się biblioteka wraz z salą malarską, no i na drugim piętrze było archiwum. W czasie tych stu lat istnienia tego budynku okazuje się, że tak co pięćdziesiąt lat poddawani jesteśmy renowacji i zmianom większym remontowym. Dlatego też w latach siedemdziesiątych ten budynek także przeszedł duże zmiany. I założeniem naszym było to, żeby zachować te wszystkie pokolenia, które dodawały coś do tego budynku, żeby nie tylko odtwarzać ten budynek na czasy tysiąc dziewięćset dwunastego roku, ale też to wszystko, co wszystkie pokolenia dodały.
Dzięki staraniom dyrekcji biblioteki oraz władz miasta udaje się pozyskiwać fundusze na prace restauratorsko-konserwatorskie.
Mieszkańcy no, cenią tą aktywność biblioteki. To też się przekłada na to, że kilka projektów w budżecie obywatelskim właśnie dedykowanym bibliotece zostało, przeszło przez głosowanie i część środków pochodziło właśnie z budżetu obywatelskiego. Oczywiście zdobyliśmy też środki zewnętrzne, zarówno marszałkowskie, jakby, jak i też z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Oczywiście miasto też dołożyło swoją cegiełkę.
Największa zmiana zaszła na parterze w przedsionku i holu głównym, gdzie ze ścian zdjęto boazerię, która odkryła prawdziwe skarby.
Po zdjęciu tych elementów okazały się po prostu e, Płyciny, spod których, spod przemalowań, bo były przemalowane, gdzie spod przemalowań widoczne były po prostu dekoracyjne warstwy malarskie, jak tutaj widzimy, to są groteski. I one stanowią pierwotny wystrój dekoracyjny biblioteki. Okazało się, że zachowało się tego całkiem sporo i zostały poddane konserwacji i rekonstrukcji malarskiej. Bo powstawały w wieku, znaczy w roku, w którym też powstawała po prostu biblioteka, to jest początek dwudziestego wieku i stanowią jak gdyby pierwotną myśl dekoracji holu głównego.
Dekoracje ścienne przedstawiają stylizowane rośliny, ceramikę, fantastyczne zwierzęta czy symbole nawiązujące do tematyki przeznaczenia obiektu, na przykład globus. Za sprawą koronkowej wręcz pracy konserwatora zabytków udało się odtworzyć polichromię i przywrócić najbardziej zbliżony do pierwotnego charakter wnętrza.
W pierwszym etapie po zdjęciu okładzin no, trzeba było oczyścić ściany, sztukaterię, płyciny z przemalowań, ponieważ były one kilkakrotnie malowane różnorodnymi farbami, łącznie także i olejne, ale głównie wapienne, kredowe, emulsyjne. Potem następnym etapem było doczyszczanie warstwy malarskiej, tak żeby odzyskać jak najwięcej pierwotnego wystroju. Wiadomo, potem uzupełnianie ubytków, bo były bardzo potłuczone z ubytkami, wzmacnianie osłabionych fragmentów, no a potem już bardzo mozolna rekonstrukcja warstwy malarskiej. Nie są one tak intensywne na pewno jak pierwotne, ale staraliśmy się wypośrodkować między intensywnością barwy, która była pierwotnie, a intensywnością barwy, która ocalała. Także poddaliśmy punktowaniu e, obiekty malarskie, ale też, żeby nie, nie przesadzając jak gdyby w stronę wielkiego nasycenia farb, żeby widać było ten ślad wieku, które, które, które to malarstwo już ma. Dekoracje płycinowe są ustawiane parami, więc można było przez porównanie wykonywać rekonstrukcję elementów brakujących, a prace były podzielone na etapy, więc każdego jak gdyby sezonu konserwatorskiego roku były, że tak powiem, określone zakresy i to żeśmy realizowali.
Renowacji poddano także stolarkę drzwiową.
Stolarka jest oryginalna, jest oczyszczona i no, najpierw były badania stratygraficzne stolarki, jaki pierwotny kolor miała i okazało się, że dało się to ustalić. I stolarka została poddana pracom renowatorskim i odtworzono pierwotną barwę stolarki.
Teraz wejście i hol główny przypominają nam willę z tysiąc dziewięćset dwunastego roku.
Jest to oryginalny wystrój, więc mamy obraz tego, jak projektowano ten budynek od samego początku, w jakich dekoracjach gustowano.
jak to wykonano. Także jest to naprawdę, uważam, że jest to unikatowe. Elementy dekoracji malarskiej oraz krater są jednostkowe. Taka dekoracja była stosowana w innych budynkach, aczkolwiek no, tutaj jest bardzo wysokiej klasy. I dla tego budynku, dla Grudziądza jest ona naprawdę bardzo cenna, jest po prostu znakiem gustu i czasów.
Idąc w głąb biblioteki, wybieramy się w podróż przez epoki.
Chciałyśmy, żeby ten budynek był taką pamiątką tego, co każde pokolenie dodało, więc z okresu międzywojennego na drugim piętrze znajduje się czytelnia, którą odtworzyliśmy dokładnie na lata okresu międzywojennego. Czytelnia polska, meble dębowe, bardzo starannie odtworzone. Obecnie jest tutaj, teraz znajdujemy się w sali, która jest salą taką audiowizualną. Tutaj zachowaliśmy ścianę z lat siedemdziesiątych, ale też i na pierwszym piętrze wypożyczalni jest piękna mozaika. Jest też innego rodzaju ozdobnik w czytelni właśnie regionalnej na drugim piętrze.
Z oryginalnych pomieszczeń w stanie nienaruszonym zachował się magazyn bibliotecznych zbiorów.
Jego charakterystyką jest to, że jest tam ażurowa podłoga, która pozwala na utrzymanie stałej wilgotności i stałej temperatury, co jest dla zbiorów książek bardzo istotne, a jednocześnie no, wyjątkowe jakby na skalę województwa na pewno, a nie wiem, czy nawet nie całej Polski, więc to, że jest ten budynek wyjątkowy, wiedzieliśmy od początku i chcieliśmy tylko mu nadać tego blasku, co powoduje, że rzeczywiście dużo wycieczek do nas przyjeżdża, bo oczywiście powstają w tej chwili bardzo nowoczesne, piękne biblioteki, ale taka jak nasza to jest tylko jedna w Polsce.
To jeszcze nie koniec prac przy zabytkowej willi.
W tej chwili przygotowujemy rewitalizację elewacji. Oczywiście wszystko zgodnie z zaleceniami konserwatorskimi. Został też zrewitalizowany piękny, przepiękny ogród biblioteczny.
Dzięki nowemu zagospodarowaniu przywrócono ogrodowi historyczny wygląd z początku dwudziestego wieku. Zakupiono i wykonano nasadzenia osiemset czternastu sztuk drzew i krzewów. Jest też drewniane ogrodzenie, furty bram i prosta drewniana pergola. Ogród wyposażono też w małą architekturę i oświetlenie ogrodzenia oraz alejek. Jest strefa relaksu, w której chętnie pojawiają się czytelnicy. Gmach Grudziądzkiej Biblioteki to piękny, zabytkowy budynek. Przez lata był on miejscem praktycznie niedostępnym dla osób niepełnosprawnych, ale to się zmieniło. Prace modernizacyjne trwały około półtora roku. Ich efekty docenią jednak wszyscy, nie tylko niepełnosprawni.